Tydzień temu wspominałem o zapomnianej już modlitwie papieża Leona XIII, która miała chronić Kościół przed atakami diabła. I teraz zastanawiam się, czemu ta modlitwa nie jest odmawiana? Czy po roku 70 Kościół już nie potrzebował ochrony przed diabłem? Wręcz przeciwnie. Szatan zamanifestował swoją obecność w Kościele w Polsce w latach 70. Poprzez to, że dali się nawet nabrać sami kapłani. Dlatego, że proboszczowie wpuszczali do swoich kościołów bioenergoterapeuty Harrisa. Egzorcyści katolicy są obecnie całkowicie pewni tego, że dopuszczenie Harrisa do kościołów było wielkim błędem i lekkomyślnością, gdyż według nich korzystanie z zabiegów bioenergoterapeutów jest praktykowaniem okultyzmu, co prowadzi do duchowych zniewoleń. Oczywiście to nie tylko wtedy diabeł kusił. Już siostra Faustyna też uległa pokusie, zniszczyła swoje notatki, które jej kazał sporządzać jej spowiednik, stały spowiednik ksiądz Michał Sopoćko, i podczas jego nieobecności w Wilnie diabeł podszył się pod anioła i kazał siostrze Faustynie spalić te notatki, z których później powstał dzienniczek. Siostra Faustyna musiała je z pamięci na nowo odtwarzać. Więc człowiek nie jest wolny od kuszenia diabła. Jeden z kapłanów kiedyś na rekolekcjach powiedział, że diabeł wystarczy, że skusi dwoje ludzi przeciwko sobie i oni już się ze sobą kłócą i diabeł już tutaj nie ma nic do roboty. I diabeł sobie może iść na kawę, jak on to powiedział, czyli jest leniem. No, to był taki trochę sarkazm, może przenośnia. W zasadzie diabeł nie jest leniem, bo on się dwoi i troi, żeby człowieka skusić na jakikolwiek sposób. Tylko to jest u niego taka jakby ekonomia kuszenia. Bo jeśli skusi jednego, zwykłego człowieka, to od tego człowieka najwyżej się odwróci rodzina. Jeżeli skusi jednego kapłana, no to przez tego kapłana ktoś może odejść od Boga, odwrócić się od Boga. Jeśli skusi proboszcza, no to może odejść od Boga cała parafia. Jeśli skusi biskupa, no to zagrożona jest już diecezja. A kardynała, no to widzimy, co się dzieje. Przewodniczący niemieckiego episkopatu, kardynał, jest przekonany o tym, że ludziom trwającym w grzechu ciężkim, czyli homoseksualistom i parom, które żyją bez ślubu, należy udzielać Najświętszego Sakramentu. No, a co się stanie, jeśli diabeł dobierze się do papieża? No to wtedy może cały Kościół być już zarażony.
No i tak właśnie obserwując to, co się dzieje teraz w świecie, rozmawiałem z pewnym kapłanem, który miał żal do papieża Franciszka, że po wyborze w zasadzie nie wspiera kapłanów, a tylko ich krytykuje. Nie było listu do kapłanów na Wielki Czwartek. Natomiast była nagonka na kapłanów pedofilów. Tak jakby ci pedofile stanowili jakiś największy procent w Kościele i największe zagrożenie. To jest ułamek procenta, to jest mniej niż pedofilów w świecie świeckim. Oczywiście to jest niedopuszczalne, ale wyciąganie tego wszystkiego i wałkowanie na okrągło powoduje, że margines rozszerza się już na prawie całą stronę. Nie mówimy o rzeczach istotnych, ważnych, co jest w Kościele ważne i potrzebne. Jeżeli człowiek zgrzeszył, to należy się zastanowić, w jaki sposób sprawić, żeby ten człowiek powrócił z powrotem do Boga. I tutaj nie słyszeliśmy żadnego rozwiązania ze strony papieża Franciszka. Słyszeliśmy tylko krytykę tych księży, a już żadnego rozwiązania. Papież Franciszek I ciągle wspomina o ubóstwie, o pomocy ubogim. Jakby uzdrowienie duchowe na plan dalszy odstawia. Pan Jezus, tak jak czytamy Ewangelię, najpierw uzdrowił duszę człowieka, tak jak mówił paralitykowi, odpuszczają ci się twoje grzechy, wstań, weź swoje łoże i idź. Czyli najpierw uzdrawiał duszę, później uzdrawiał ciało. Ale nigdy nie było czegoś takiego, że uzdrawiał wyłącznie ciało. My tutaj słyszymy dziś tylko jakieś takie informacje o tej biedzie duchowej, o tym, że kapłani powinni żyć w ubóstwie, że ten świat jest taki biedny. Dla mnie jest za mało po prostu słów o takim zdrowym nauczaniu Pana Jezusa. Ale nauczanie samym nauczaniem. Gesty papieża Franciszka. To jest najbardziej niepokojące. Nie wiem, czy wiele osób zauważyło, że papież Franciszek I nie klęka przed Najświętszym Sakramentem. Jest taki film z Bożego Ciała. W czwartej minucie 40 sekundzie papież otrzymuje Najświętszy Sakrament, monstrancję z Najświętszym Sakramentem, nie przyklęka. Później po błogosławieństwie w 5 minucie i 30 sekundzie oddaje Najświętszy Sakrament, również nie przyklęka. No, można by pomyśleć i słusznie, że pewnie ma chore kolana i nie może klękać. Otóż nieprawda. Papież Franciszek jednak klęka do spowiedzi. Są artykuły w internecie, są zdjęcia, gdzie ewidentnie widać, że papież potrafi klękać. Co jeszcze?
Prawie milion Polaków, nie Polaków, tylko katolików całego świata, prawie 800 tysięcy podpisów zebrano pod synowskim błaganiem do papieża Franciszka na temat przyszłości rodziny. Proszą papieża, aby zabrał głos i rozproszył niejasności, które spowodowały dezorientację wielu katolików na temat możliwości dopuszczenia do Eucharystii rozwiedzionych, żyjących w nowych związkach, co miałoby w Kościele otworzyć szczelinę, przez którą zalegalizowano by cudzołóstwo. Według autorów apelu taka sama niejasność dotyczy możliwości akceptacji przez Kościół związków homoseksualnych i tylko sam papież może rozwiać te wątpliwości oraz powstałe wokół nich zamieszanie. Co się dzieje? Franciszek I ignoruje list synowski 800 tysięcy katolików i nie daje im żadnej odpowiedzi, pozostawiając nadal te wątpliwości. W ubiegły wtorek, 15 marca, na mszy świętej słyszałem takie jakieś dziwne kazanie, dwuznaczne, niejednoznaczne. Mówi Franciszek, że trzeba wywyższyć węża. Wąż symbol grzechu. Jezus stał się grzechem, stał się wężem. Jak można tak mówić? Nawet na zasadzie jakiegoś porównania. I dalej co mówi? Patrzymy na Boga, który, w cudzysłowie, wyzbył się bóstwa, w cudzysłowie, zabrudził się grzechem. No, gdyby nie dodał tego cudzysłowia, to w zasadzie można by nazwać to herezją. Bo Pan Jezus nigdy nie wyzbył się bóstwa, ani nigdy nie był zabrudzony grzechem, nie jest i nie będzie zabrudzony grzechem. Ktoś z ludzi niewierzących może sobie pomyśleć tak, no skoro Pan Jezus zabrudził się grzechem, no to znaczy, że grzech nie jest taki zły, mogę grzeszyć. Nie mamy tutaj jasnych przesłań. Mało tego. Gest satanistyczny na Filipinach. Papież Franciszek pokazuje na dłoniach rogi szatana. Pozdrowienie satanistyczne. No oczywiście uśmiecha się przy tym, śmieje jeszcze. No potem wszyscy zaczynają tłumaczyć. Papież Franciszek się nie tłumaczy, tylko inni zaczynają go usprawiedliwiać, tłumaczyć, że to niby gest w języku migowym, że to niby oznacza miłość. Nieprawda. Takiego znaku nigdy nie było. Wprowadziła go pewna kobieta, satanistka, właśnie do języka migowego. Papież powinien unikać dwuznacznych wypowiedzi. Jeśli chcesz na przykład zrobić sobie zdjęcie z papieżem, masz małe szanse. Natomiast prostytutka tak. I to wiadomo, kim jest ta kobieta, a jednak papież się z takimi ludźmi fotografuje.
No oczywiście można porównać to, że i Pan Jezus spotykał się z cudzołożnicami, ale to w takim sensie, że one przychodziły prosić o wybaczenie grzechów. To była zupełnie inna relacja. No a cóż, widzieliśmy 8 grudnia 2015 roku w święto pierwszej krasy Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny na fasadzie bazyliki. W świecie katolickim nie milknie gorąca dyskusja na temat szokującego spektaklu, który odbył się w Watykanie. 8 grudnia, w święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, Franciszek ogłosił inaugurację nadzwyczajnego roku miłosierdzia. Z tej okazji ściana frontowa Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie stała się ekranem prezentacji multimedialnej. Artystą, który stworzył obrazy, jest Andrew Android Jones. Kim jest artysta, którego papiestwo zaprasza do Rzymu, tak jak niegdyś Berniniego czy Michała Archanioła? Jak sam przyznaje, poniżej używam jego własnych określeń. Zażywa substancje psychodeliczne, ponieważ lubi penetrować pogranicza swojej podświadomości i odkrywać własne wewnętrzne przestrzenie oraz nieskończone wymiary umysłu. Dają mu one dostęp do różnych światów, których nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć lub pojąć wszystkich ich znaczeń. Psychodeliki rozwinęły jego zdolność do poruszania się po świecie, zwiększyły możliwości rozwiązywania problemów oraz pomogły zestawić nowe, ciekawe kombinacje energii i materii. Niektóre z nich dały mu wgląd w wyższe wymiary jestestwa, a inne pokazały mu koszmary straszniejsze niż można opisać lub sobie wyobrazić. To nie wszystko. Andrew Jones, znów streszczam jego myśli, zafascynowany jest religiami wschodu, a zwłaszcza hinduizmem. Jak sam mówi, hinduskie duchy i bóstwa są czynnie zaangażowane w pracę wymyślania i kreowania nowych form wizualnego wyrazu. On sam chciałby wniknąć w głębszy stopień ich poznania, tak aby móc przedstawić je z właściwą godnością i szacunkiem, na jakie zasługują. Całej sprawie postanowił przyjrzeć się bliżej portal lifesitenews.com, który poprosił specjalistów, by przeprowadzili analizę znaków i symboli pojawiających się na świątyni będącej, jakby nie było, katedrą papieską. Kanadyjskiego pisarza Michaela O'Briena uderzył przede wszystkim brak jakichkolwiek odniesień do chrześcijaństwa. Nie było ani postaci Maryi, choć to jej święto, ani Jezusa Miłosiernego, choć to początek roku miłosierdzia, ani nawet krzyża. Były za to morświny, motyle, pszczoły czy wilki. Zdaniem O'Briena Matka Boża zastąpiona została przez Matkę Ziemię.
Jeżeli duchowość ma uratować świat, jak sygnalizowali autorzy spektaklu, to na pewno nie było tam miejsca na duchowość chrześcijańską. Katolicki pisarz, ojciec George Rattler, wyraził z kolei zaniepokojenie przekazem, jaki niosło widowisko na watykańskiej bazylice oraz towarzyszące mu komentarze organizatorów. Wynika z nich, że najważniejszym problemem, który chce się pokazać wiernym w święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, są grzechy przeciwko klimatowi, a może nawet zbrodnie przeciwko równowadze ekosystemu. Z kolei pisarka Cornelia Ferreira, wykładowczyni akademicka i autorka wielu prac na temat New Age, zauważyła, że wśród ekologicznych treści, które dominowały w prezentacji, znalazły się także symbole okultystyczne oraz obrazy charakterystyczne dla duchowości nowej ery. Portal lifestylesitenews.com szczegółowo charakteryzuje ich ezoteryczne znaczenie. Nie są one bynajmniej przypadkowe. Ferreira przytacza słowa organizatorów tego typu spektakli, że ich celem jest zmiana świadomości i myślenia widzów. Według niej piękny spektakl światła i dźwięku wprowadza widzów na duchową ścieżkę, która omija racjonalne myślenie i normalny ludzki osąd. Oczywiście to wszystko jest przebrane w strój zmian klimatycznych, by ratować oceany, ratować planetę, ratować zwierzęta. W ekologicznym kontekście zdziwi obecność szkieletonów, humanoidów oraz totemicznych bóstw, które pojawiają się w spektaklu mającym obrazować przecież piękno naszej planety. Michael Hichborn z Instytutu Lepanto, który od 20 lat zajmuje się studiami nad okultyzmem, analizuje kilka z takich obrazów, jakie można było oglądać na Bazylice Świętego Piotra. Według niego scena, na której widać było połówki ludzkich twarzy, eksponowała tylko jedno oko i była nawiązaniem do oka Horusa, egipskiego bożka syna Ozyrysa, symbolu masonerii, illuminatów i czarnej magii. Katolicka publicystka Elizabeth Scalia zachwycała się, że na prezentacji widać było białe gołębie, czyli symbol Ducha Świętego. Tymczasem, jak zauważył Hichborn, w ikonografii chrześcijańskiej Duch Święty w postaci gołębicy zstępuje zawsze z góry i leci do przodu. Natomiast w spektaklu gołąb leci od dołu, a właściwie próbuje się unieść, lecz leci do tyłu, jakby go coś ciągnęło w dół. Ponadto światło, które go oświetla, nie idzie z góry jak na chrześcijańskich obrazach, lecz od dołu.
Wedle Hitchburna wpisuje się to w tradycję demoniczną, w której diabeł naśladuje Boga, ale w perwersyjny sposób odwracając symbole i znaczenie. Jeden z autorów projektu, Louis Physios, przyznał, że zielone światło dla spektaklu dał osobiście sam papież Franciszek, który zresztą obserwował widowisko ze swego balkonu. Travis Trekkel oświadczył, że nie mógł wprost uwierzyć, jak bardzo Watykan wspierał jego przedsięwzięcie. Nie tylko on nie może uwierzyć. Widowisko wywarło tak wstrząsające wrażenie na licznych katolikach na całym świecie, że wielu z nich podpisuje się obecnie pod listem protestacyjnym w tej sprawie skierowanym na ręce watykańskiego arcybiskupa Rino Fisichelli. Niepokojąca sprawa. Bazylika Świętego Piotra została zbezczeszczona symbolami okultystycznymi. Kiedyś ktoś pokazał mi pewne orędzia, o których mowa jest w Księdze Daniela w rozdziale 10, w wersecie 21a. Są to orędzia o nazwie Księga Prawdy. W tych orędziach można było dowiedzieć się z ponad dwuletnim wyprzedzeniem, że po Benedykcie XVI zostanie wybrany fałszywy prorok. Zresztą wypędzenie papieża Benedykta XVI było wielokrotnie w tych orędziach zapowiadane. A ten fałszywy prorok, następca Benedykta XVI, wprowadzi antychrysta na tron Piotrowy. Czytamy tam, że antychryst już żyje i to przez jego działanie co rusz wybuchają nowe wojny na świecie, a gdy te wojny połączą się w jedną, antychryst pojawi się na świecie jako wielki negocjator pokojowy i na krótko nastanie na ziemi fałszywy pokój, a cały świat będzie oddawał cześć antychrystowi. Przede wszystkim w tych orędziach jest prośba o modlitwę za najbardziej zatwardziałych grzeszników. Gdy czytałem te orędzia, zastanowiłem się, czemu nie ma w nich wzmianki o zmarłych, o modlitwę za zmarłych. No i myślę, że z bardzo prostego powodu. Dlatego, że jeżeli ktoś umrze i trafi do piekła, to nasze modlitwy już mu nie pomogą. Jeśli trafi do nieba, to nasze modlitwy są mu niepotrzebne. Natomiast jeśli ktoś trafi do czyśćca, to nasze modlitwy nie zmienią ostatecznego przeznaczenia tego człowieka. Mogą jedynie skrócić jego mękę. Stąd w tej chwili nacisk jest kładziony na modlitwę za najbardziej zatwardziałych grzeszników, dlatego że w chwili śmierci ci ludzie zostają na wieki potępieni.
Coraz częściej słyszymy nawet i w Kościele o miłosierdziu, ale nie słyszymy o sprawiedliwości Bożej. Bóg jest miłosierny i zresztą w wizji siostry Faustyny Bóg pokazywał, Pan Jezus pokazywał piekło i mówił, że no, miłosierdzie tego nie chce, ale sprawiedliwość karze. No wyobraźmy sobie takie niebo bez sprawiedliwości, a wyłącznie z miłosierdziem, gdzie są wtłoczeni na siłę wszyscy, mordercy, gwałciciele, złodzieje, którzy nie wstydzą się swojego grzechu, nie żałują go i chcą go nadal popełniać, no to przecież nie będzie niebo. W tych orędziach również jest zachęta do często zapominanego postu. Jest też przestroga. Na świecie są planowane różne formy zmniejszenia populacji ludności, na przykład poprzez śmiercionośne szczepionki, że niby pojawia się jakaś epidemia i nagle trzeba zastosować szczepionkę. Słyszymy coraz częściej, ile jest różnych złych powikłań i śmiertelnych zajść właśnie po przyjęciu różnych szczepionek. Jest też przede wszystkim szacunek dla życia w tych orędziach. Jest mowa o tym, że aborcja w tych orędziach, że aborcja jest największym grzechem. Kobiety, ktoś tak obliczył statystycznie, że kobiety w XX wieku zamordowały więcej ludzi niż mężczyźni od początku świata we wszystkich wojnach. No oczywiście tutaj na usprawiedliwienie kobiet można dodać to, że nie miały być może w niektóre wsparcia wśród mężczyzn i może to właśnie mężczyźni nakłaniali do aborcji. Ale fakt jest faktem. Też słyszymy, co się dzieje. Nagle ma rozpocząć się synod prawosławny. Od wieków nie było żadnego synodu, a tu nagle coś się dzieje. Czemu? Dlatego, że jak czytamy w orędziach, ma być utworzona jedna światowa religia. Wszystkie religie mają być połączone. I w tej chwili są właśnie takie przymiarki do tego. Rozmowa ze wszystkimi kościołami. Ostatnio bardzo modny ekumenizm jest w orędziach nazywany obrazą Boga. No bo na czym miałby ten ekumenizm polegać? Że co, że protestant zostawi swoje wierzenia, wyspowiada się i przyjmie komunię świętą i uwierzy, że tam w Najświętszym Sakramencie jest prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa? No nie. Oni raczej nie zamierzają tego robić. No to co? To katolik ma porzucić Eucharystię i pójść do protestantów i tam z nimi się modlić? No też nie.
Ekumenizm, prawdziwy ekumenizm polega na tym, że ludzie wracają do Kościoła. Tak jak siostra Michaela Pawlik powiedziała, że jest tylko jedna religia stworzona przez Boga, a wszystkie pozostałe są wymysłem ludzkim. Również będzie rzecz straszna w Kościele. Z mszy świętej zostanie usunięty Najświętszy Sakrament. Nie będzie już Eucharystii w tym znaczeniu, które mamy dzisiaj. I jest ostrzeżenie, żeby w takiej mszy świętej nie brać absolutnie udziału. Bóg jednak, jak czytamy w księdze Ezechiela w rozdziale 33, w wersecie 11, ja nie chcę, ja nie pragnę śmierci występnego, ale jedynie tego, ale aby występny zawrócił ze swej drogi i żył. W związku z tym, skoro Bóg nie chce potępienia ludzi, niedługo ześle ostrzeżenie. Prędzej niż komukolwiek się wydaje. Na czym będzie polegało to ostrzeżenie? Na tym, że każdy człowiek powyżej 7 roku życia zobaczy stan swojej duszy tak, jak widzi ją Bóg. Czyli zobaczy wszystkie swoje grzechy. I to będzie jakby taki osąd, ale jeszcze bez wydania wyroku. Każdy będzie mógł zobaczyć, gdzie by trafił, gdyby w tym momencie umarł. I nastąpi wiele nawróceń po ostrzeżeniu. Ale czas po ostrzeżeniu będzie na tyle krótki, żeby ludzie zdążyli się nawrócić i żałować za swoje grzechy. Będzie to straszna walka duchowa. Każdy będzie musiał dać świadectwo. Będzie głód, będzie chipowanie ludzi, żeby ich kontrolować. A jak czytamy w Księdze Apokalipsy w rozdziale 13, od 16 do 18 wersetu, tam jest właśnie opis chipowania. Nazywa się to tam znamię bestii. Wszyscy mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy otrzymają znamię na prawą rękę lub na czoło i że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia imienia bestii lub liczby jej imienia. Tu jest potrzebna mądrość. Kto ma rozum, niech liczbę bestii przeliczy. Liczba to bowiem człowieka, a liczba jego 666. Tu prawdopodobnie chodzi o numer chipa. Będą to trzy sześciocyfrowe liczby. Bez chipa nikt nie będzie nic mógł kupić ani sprzedać. Kto nie da się zaczipować i zostanie wierny Bogu, ten ocaleje. Kto nie da się zaczipować? Ten, kto będzie posiadał pieczęć Boga żywego. Czym jest pieczęć Boga żywego? Czytamy w orędziach, że jest to modlitwa. Tę modlitwę należy napisać na kartce lub wydrukować. Kapłan musi tę modlitwę poświęcić, należy ją codziennie odmawiać, należy ją nosić przy sobie i również zawieszoną mieć na ścianie swojego domu.
Wkrótce potem nastąpi powtórne przyjście Pana Jezusa, czyli paruzja. Stąd nazwa strony z tymi orędziami paruzja.info. Orędziami, które otrzymała Maria od Bożego Miłosierdzia. Te orędzia to przede wszystkim wspaniała lektura duchowa, a wszelkie ostrzeżenia i informacje są uzupełnieniem. Jest to przypomnienie nauki Pana Jezusa. Zachęcam zatem do lektury duchowej.